Cześć, siemano, z tej strony Pieczara. Witam was w 13 odcinku z serii Gospodarstwo po ojcu. Jak widzicie, stan konta się zmniejszył, a to dlatego, że kupiliśmy talerzówkę 3-metrową i siewnik taki do poplonów, można powiedzieć. Też do Ursusa założyliśmy nawigację, więc trochę już gospo się rozwija, trochę i to bardzo się rozwija. Więc w tamtym odcinku kosiliśmy się to, tak jak wiecie. Jeszcze zostało, nie wnikajcie czemu burdy są otwarte, po prostu to jest jakiś błąd gry. Tu mamy 6700 litrów, tu mamy 160, tak? Dobra. Tak jak mówiłem, nawigacja jest założona do Ursusa, więc dzisiaj będziemy testować ją. Więc co, wsiadamy, odpalamy. No i co, i jedziemy, no. Nie ma co czekać. Trzeba pracować w polu. Mam nadzieję, że ten traktor da rady, bo ta talerzówka jest kupiona ogólnie do nowego nabytku, który zobaczycie wkrótce, można powiedzieć. Bo już jestem ugodany na oglądanie tego nowego nabytku, więc no, zapowiada się ciekawie. Tyle mogę wam zdradzić. Okej, dobra, wjeżdżamy tu na pole. Tu ogólnie próbowałem swoim kultywatorem, ale to nie jest to samo, co zaraz zobaczycie, jak to będzie szło, tak? Tylko czekajcie, bo mi coś tu się zdupciło. 18, tak, dobra. No, opuszczamy. Siejemy poplon. Oczywiście to jest poplon, tak? Więc po prostu nam zależy tylko, żeby to stalerzować i tyle. Ale chyba ten Ursus będzie miał problemy z tą talerzówką. Coś tak czuję. Co pojedziemy? 4, czyli tu.
Nie, szybko to idzie tą talerzówką, kurczaki. Takim sprzętem to można robić już. Oho, schodzi z obrotów. Nie wiem, przesunąć się jest wyłączone. Ogólnie na zimę będzie mało siewu, aczkolwiek będziemy rzepak siać na jednym polu, tam gdzie było żyto. Więc możecie też się szykować na odcinek siewu, ale to mówię starym zestawem jeszcze. Ty, ale to coś tak. Mi się to nie podoba. Siejemy poplon. A może czas na 10. I co? No i siejemy ten poplonik. Rzodkiew oleistą. Wiosną tylko przeoramy. Uprawimy. I siew będzie zboża jakiegoś. Myślałem, że owiec będzie siany w tym sezonie, bo na prasowanie.
Tak to nie może być, że prasa będzie bezużytecznie stała. No i tak, plany na dalszy rozwój, tak? Jest kredyt, który trzeba spłacić, więc możemy od razu, tylko się tak zastanawiam, czy spłacać, czy nie spłacać, bo jest jesień. Dobra, spłacimy, jolo. Spłacimy sobie 10 tysięcy kredytu. To nam zostanie 19 tysięcy. Okej, no to tak jeszcze w miarę, bo w zimę będziemy mieć do sprzedania rzepak, kukurydza, sałata i siano kiszonka. Cztery te będziemy mieli do sprzedania. No to jest trochę zabawy. No trochę, kurde, za mało powiedziane. Dobra, znowu musimy nawigować, nie wiem. Chyba ta nawigacja jest od ten przestawiona coś, bo ogólnie przyjechali, zamontowali to i pojechali, tak? Nic nie ustawiali, tylko pan se sam ustawi, pan jest mądry, to se pan ustawi, no ustawił. Za każdym razem trzeba coś przestawiać. No i takie siewy poplonu, no. Myślę, przyjechała nowa maszyna, to trzeba nagrać vloga, tak? Nowa maszyna, nowe możliwości, kurczaki pieczone, no. Powiem wam, że gospodarstwo się rozwija. No, i będzie taka nakładka mała, no. To tak, razu wam mówię, że kultywator jest na sprzedaż, więc jeżeli ktoś jest z okolic tego obrębu, no to możecie do mnie pisać. Mam do sprzedania kultywator 3-metrowy, chyba jak dobrze pamiętam, za... Zaraz wam powiem za ile dokładnie. Za 2700 3-metrowy, tak. Kultywator. No przyjdzie gruber, jest talerzówka, więc no co więcej do życia, tak. Ja może gruberem tu wjechać zamiast orać? No zobaczymy, no. No co, no będzie? Nie, nie będzie tu już przesuwania, no to dobrze wróży.
Co i takie siewy poplonu. Mam nadzieję, że wam się spodobają. Mogłem inny wał wziąć. Nie przemyślałem tego. Ale niestety, no to się dokupi po prostu kiedy i tyle. No podnosi Ursusa. A to ten traktor, co ja będę miał, to da radę sobie. Z tą talerzówką. Jakiś siewnik 3-metrowy do tego dokupić. Kurczaki, to zestaw maszyn normalnie będzie. No, Ursus. Dawaj, dawaj. Nie ociągaj się mi tu. Widzę, że mocy brakuje dla jego. Niby 100 koni, a... Ciężko, ciężko ma. Ogólnie Agrosz mi jeszcze ma takie światła do niego wysłać, żeby tu zakładać, jak będę jeździł. Tam dalej, talerzowe czy coś, to mają mi wysłać. Zakładane takie. No bolce po prostu. Takie coś jak w tym jest. Ja to widziałem. W jakiej maszynie widziałem. Jest zdejmowane. Wyleciało mi z głowy, jaka to jest maszyna. No i dobrze, że ten Ursus jeszcze światło ma chociaż. Bo chociaż coś będziemy widzieć wieczorem, a to?
Znaczy to będzie pole do zasiania poplonem. I chyba pola po kukurydzy też będą siane poplonem, bo... Czekaj, to no dobra. Kukurydza, tak? Sierpień, wrzesień. Nie, to jest owiec. Październik, listopad. No żeby na upartego pszenicę posiać by się dało, ale czy to tak... Lepiej chyba posiać... Ten, owies. Owies jest droższy. Zadbać o owies i tyle. Dajcie znać, czy lubicie takie wieczorne odcinki z farminga. Ale brakuje mu siły. Brakuje koni. Jak trafi na lepszą ziemię, to od razu staje. Ile mamy tam? 13 minut odcinka. Nie jest tak źle. Oho, ho, w rzepak wjechałem. Oj, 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 karamba. No brakuje mu mocy, no. Niby kurczę 100 koni, a nie odczuć tego idzie. Jak planuję. Zanim mi Gruber przyjdzie, to może. No zależy ile dopłaty nam wyliczą. Też. No to. Ale co, ty ten traktor nie da rady z Gruberem tam po owsie. Kurwa, no mówię, ten Ursus nie ma mocy, kurde. A jak mi Gruber przyjdzie, kuźwa, który wymaga tam, no trochę wymaga.
Dobra. No brakuje mu mocy, kurczaki. Kurde, ciemno. Ucho wszędzie. Dobra. Zwolnimy ten czas na 2. O. Dobra. No i czemu stoisz? No jedź. No tak, gruber, który chcę kupić, to jest Agromasz APN. To jest ten, nie? I tak jak teraz sobie patrzę, on będzie kosztował mnie około, no, 14 tysięcy. Może z dopłaty wyjdzie 14, zobaczymy, no. Nie, w sumie miałem tam 2 hektary rzepaku. Ale to powinien wyjść. Ty, a może on bierze na 4? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Tylko przesuń w tą stronę bardziej. Nie no, 4 nie bierze, bez przesady. Nie, 4, 3. A może bierze? Nie no, bierze tak 4. No to takie dziwne, kurwa. Niby 3, 4, a 3 bierze, no. Ciekawe to.
I widzicie. I noc, i wieczorny odcinek wyszedł, kurczaki. Dobra widzowie. Takim widoczkiem zakończymy dzisiejszy odcinek. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji do następnego. Elo!